Michael York to wyjątkowy talent aktorski, którego kariera nabrała rozpędu w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Jego debiut miał miejsce w spektaklu The Yellow Jacket, co było zaledwie początkiem jego długiej i różnorodnej drogi artystycznej. Po ukończeniu studiów z zakresu języka angielskiego na Uniwersytecie Oksfordzkim, młody York związał się z londyńskim Royal National Theatre, gdzie miał okazję współpracować z legendarnym reżyserem Franco Zeffirellem. Wkrótce po zaangażowaniu w teatr, York zdobył uznanie jako aktor dramatyczny, odgrywając role w sztukach, które chwytają za serce. Jego występ w Wiele hałasu o nic, w reżyserii Zeffirella, był iskrą, która zapłonęła jego dalszą karierę. Kluczowym momentem okazał się rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, gdy zagrał w przełomowym muzykalu Kabaret reżyserowanym przez Boba Fosse'a. To właśnie dzięki tej roli Michael York stał się pierwszym aktorem, który zyskał popularność jako ikona romantycznych bohaterów i zmysłowych kochanków. Jego charyzma i urok osobisty zyskały mu wielu fanów, szczególnie w rolach, które łączyły lekkość z subtelnym dramatyzmem. Wyjątkową popularność przyniosła mu postać sympatycznego, aczkolwiek nieco naiwnego D'Artagnana w filmie Trzej muszkieterowie, który ukazał się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. Występ ten, pełen pasji, szybko przeszedł do kultury masowej, a York, nieustannie przestrzegający zasady unikania bycia zaszufladkowanym, z powodzeniem rozwijał swój warsztat w różnych gatunkach filmowych i telewizyjnych. Jego wszechstronność aktorska doprowadziła go do występów w różnorodnych projektach, w tym w uznawanych dramatów i seriali, a także w znanym filmie Sukces jest najlepszą zemstą w reżyserii Jerzego Skolimowskiego. Za swój wkład w świat filmu został nawet nominowany do nagrody Emmy. W roku dwa tysiące drugim odebrał nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu Filmowym w Karlowych Warach, co podkreśliło jego umiejętności i uznanie w branży. Niestety, w roku dwa tysiące trzynastym aktor usłyszał niepokojącą diagnozę, poważna choroba, znana również jako amiloidoza, która wpływała na jego życie i karierę. Z problemami z układem nerwowym zmagali się nie tylko jego fani, ale i rodzina, która oferowała wsparcie w trudnych chwilach. Choć stan zdrowia Yorka wciąż budził obawy, nie poddał się, przeszedł przez przeszczep komórek macierzystych, co dało mu nadzieję na poprawę. W roku dwa tysiące dwudziestym drugim, aby być bliżej lekarzy zajmujących się jego leczeniem, przeniósł się do Rochester w stanie Minnesota i musiał zniknąć z ekranów, aby skupić się na swoim zdrowiu. W każdych okolicznościach miał wsparcie ze strony żony i rodziny, co dodawało mu otuchy w trudnych momentach. Michael York okazał się nie tylko wielkim aktorem, ale również człowiekiem pełnym determinacji i odważnym w walce z chorobą, co czyni go nie tylko gwiazdą ekranów, ale i prawdziwym wzorem do naśladowania dla wielu.